Nie żałuję, kurwa, bo ja dałem jeden perk w te inwestycje takie, kurwa, że możesz, wiesz, w akcje inwestować.
Mhm.
A to podobno chuja warte jest. Kosztuje na przykład 90 tysięcy i kurwa nie wiadomo, kiedy to się zwraca.
Hunt 169 zł kosztuje aktualnie?
I jeszcze tam musisz jeździć, kurwa, odbierać, nie tak, że ci samo na konto wpływa.
No. To niezbyt warte swoje ceny, widzowie, powiem wam tak. Kurwa, ten scope to tak jakby nie skopuje. <laughs>
Jak kurwa nie skupuję?
No mało, mało.
Kurwa, panu to...
Tak, lepiej sobie kupię Escape from Tarkov. O wiele więcej kontentu.
O.
Hunt to jest taka gra. Można, fajna sobie zagrać od czasu do czasu, ale
To co, na cmentarz idziemy?
to raczej nie jest gra na dłuższą metę, tak mi się wydaje.
Dobra.
O, uważaj, ten nie przejdziemy.
A co się stało, że skarbowa wam leciała na firmę?
Dobra, drabinki.
Tychu.
Kurwi bąki wodne. U, kasa, that's right.
Ja też się obawiałem o ciebie, że coś ci ze zdrowiem, kurde.
Tu kasa była, wzięliście?
Bo minął.
Z tego co pamiętam,
<laughs> On ślepy.
to ty jakieś tam problemy miałeś z płucami. A z tym wirusem to kurwa, właśnie ten jebany wirus to jada na płuca.
Te bolki mogą być.
A to dobrze. Jeśli dobrze, to obowiązki. A nie choróbsko. Nieszczęsne. No, taki, nie podoba mi się ten scope, szczerze mówiąc, ogólnie w tej grze. Bronie ze scope'ami są raczej useless. Mi się wydaje, widzowie. Nie jestem fanem. Tylko kurwa, tylko mnie tutaj te ptaszki na mnie ześlij. Muchy, czy co tam masz w tym swoim ciele.
Nie była brana tutaj.
Ul. Baba z ulem w ciele chodzi. To się stało z tym światem.
Dobra, spiedralamy stąd. Na kościele się pizgają.
Okej. Ouch. Tarkowi też by złamał dwie nogi i by musiał się medować. A tutaj myk, skoczny, kurwa, jak zawodowiec, jak Adam Małysz.
Pasi konie. Tak.
Opsa. Nic. No, Tarkov ogólnie jest bardzo wyczulony na wysokości. Skacze z 4 metrów i ci łamie nogi.
Halina.
Na G2 120 ziko?
Aftermath?
Nie wiem, ja nie wiem, czy bym stówę dał za Hunta.
No chyba. Albo wabi.
Nie wiem, musiałbym się nad tym zastanowić. Mentosa. <laughs> A czemu akurat Mentosa?
O, stary wstał.
No, lepiej Escape from Tarkov.
Żembosros.
To wiadomo. Z Tarkowem to jest tak, że trzeba zagrać, żeby się przekonać do tej gry, co nie? Im człowiek więcej gra, <clears throat> tym bardziej się do tego przekonuje.
Na końcu mostu są ptaki, uważajcie.
Aczkolwiek hancika ze znajomymi też od czasu do czasu. Tylko najgorsze to jest w tej grze, że deweloperzy za bardzo nie wprowadzają tutaj zmian, a jak wprowadzają to jakieś DLC, które ci dodaje na przykład skiny, a ty musisz za to płacić, za skina do postaci, czy tam do broni.
Miła brana. Kurwa, rzeźnia.
To jest jako DLC, a żeby coś wprowadzić tak do gry, nie wiem, jakiś nowy tryb. Bronie te też dosyć jakoś niedawno wprowadzili.
Żeście się bili?
To?
Tak, ja no.
Nie, nie.
Nie, bo tak stłumione były dźwięki, myślałem, że gdzieś daleko, a to po prostu dlatego, że pod ziemią.
No nie, musisz sam postanowić. Znaczy też wiecie, widzowie, jeśli ktoś normalnie pracuje, tam ma wypłatę te
Na kościele strzały, nie?
No nie, to jeszcze na dole.
3000 zł, to nie, myślę, że nie problem, kurde.
Tu wyciszone mam.
<clears throat> Nie problem sobie kupić Hunta, nie? Żeby sobie tak zagrać nawet ze 100 godzin w grę.
Ja bym to poszedł od dewianta, tak w sensie tutaj tam wzdłuż tej wody.
Ale jak bardziej myślisz nad tym, żeby pograć sobie w grę z 1000 godzin, dajmy na to, to wątpię, że Hunt ma na tyle kontentu, żeby w to tyle cisnąć.
Kurwa, jeszcze tam na daleko, fest.
A Tarkov ma. I fajne w Tarkowie jest to, że tam jak wprowadzają jakieś update'y, to nie musisz żadnego DLC kupować, tylko po prostu masz, co nie? Kupujesz raz i nadupcasz tego Tarkowa, który
Ja od tego lasu bym tam zaszedł.
Miesiąca na miesiąc jest coraz lepszą grą. Ale i tak kiedyś Hunt był o wiele bardziej mniej grywalny. Teraz trochę... Kiedyś to tak w piku ta gra miała po 3000 ludzi. A teraz ta gra w piku ma... Znaczy w piku <coughs> obecnie.
Ale sympatycznie.
O, od lewej chyba idą, nie?
To.
Nie wiem, coś mi Steam nie działa, nie sprawdzę. Ale podejrzewam, że z 5000 może grać o tej godzinie. Ile teraz w
Są w środku.
A, chyba zajebali pająkowi tego czepiaka.
Hunta gra ludzi?
Albo że ktoś rzuci do środka granat.
Wybuchu przed tym.
Kurde, się zagadałem.
Przed tą oborą wybuchły latarnie.
Nie ma wczuty w grę. Trzeba się wczuć. Dobra. O, są tam, nie?
Tak.
O, to broń ma, uważajcie.
Kurwa.
To co wczoraj porobił z Jankiem.
A.
Kurwa. Ja pierdolę, karabinier. Wow. Pająka mają. O, wender. Jest tu jakaś...
W chałupie siedzi. Tej białej.
Okej.
Przed chwilą był w okienku.
Leży.
Nice.
Skopik się przydał. Ty, ale on celowo, tak jakby inny team.
No jak?
Wow.
Przez ścianę, kurwa.
No, mnie też wczoraj jeszcze skanował tą bronią. Pojebana broń, jeśli chodzi o takie rzeczy dziwne, skanowanie.
Bo będzie chyba tam wbiegł do tej chaty, żeby podnieść.
No ja patrzę na to okno.
Jest chłop.
Tak.
Był.
Kurwa, a ja nie miałem przeładowany.
Od lewej ktoś biegnie.
Na moje ciało pewnie.
Okno. Nice.
Palę go.
Pal go, pal go. I dwóch w oknie tam jeszcze.
Ta, dwóch.
Skany, skany szukają chyba. Na dole, stalker.
Tak?
Tak.
O jest, biegnie. Tam, gdzie dałem znak.
Kurwa.
Dostała, nie wiem, czy przeżyła.
Nie, przeżyła, przeżyła.
Kurwa, łeb mi zajebana.
Dobra.
O.
Zabierz go, nice.
Ej, co jest? To jest koniec.
Nie przejdziesz, koniec mapy to jest.
Nice.
Kurde, co strzela. Chyba tak.
Wszyscy?
Nie wiem, czy nie podniosła, ale raczej nie. Bo od razu raszowała. Ale pewny nie jestem.
A oni mieli tą super broń?
Tak. Ale zabił go ten.
Tak?
<laughs> Zabił go, no.
Ja zabiłem tego chłopa z super bronią.
Gdzie ona jest?
Super. Tam w krzakach.
A was...
Szybko, szybko, podnoś nas, szybko, bo nie ma czasu.
Gdzie ta broń? Ja bym sobie ją wziął.
Kurwa, no
Tam dalej, tam dalej.
Ale zostawicie mi ją, okej?
to zostaw to się.
Zostawimy,
No dobra, no
Okej.
zostawimy.
kurwa, no.
Co? Co się tam spinasz? Zaraz cię nie... To kto to jest Peter? To cię nie podnoszę, elo.
A, dobra, no dobra.
Podnoś go, no.
<laughs> Spalę cię jeszcze, gościu. Dawaj, bratku.
Dobra, trzeba pająka szybko zrobić.
Tam jest ta broń?
Nie wiem, nie wiem, on jest gdzieś tam chyba.
Tu nie ma. Kurde. To chyba nie oni byli z tą bronią.
A oni po prostu zrobili, ty, to co to się tak darło?
Co to?
Czysto.
Co to znaczy? A, Piotrek, odcisz się, kurwa.
A. Kurwa, ja mówię, już leży, ta broń leży.
Nice.
A jeszcze mi się zdaje, że taki był bambu.
Olmo.
Sprawdzałeś? Jest coś?
Nie, czysto było.
Potężna. Nie, to oni byli, no. Sweet home Alabama.
No, ten ładnie najdę tutaj do.
No, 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 no.
Gdzie ten? Jeszcze jeden bolek jest?
Tu są dwóch.
Mhm.
I tu jest jeszcze jeden.
Ammo to jest. Jest, jest.
Tu jeszcze jeden.
Aha, tam dwóch było.
A to jest... To ty jeszcze... Ty tego tutaj zabijesz, czy gdzieś indziej?
Trzech tam było.
Ja zabiłem tego.
Trzech tam.
Tego, tak?
Ja tego zabiłem.
A no, no. A jest stalker tutaj dwóch.
To musi i aperka tu leży jak coś.
Ale fajnie, szybko ładuje.
Aperka to... Dobra, to co, idziemy.
A.
Sprawdzam. O kurwa, dobra. Jeden tam?
Widzowie, czemu nie szotujecie?
Jeden na prawo. Biorę tego na prawo.
Co?
Dostał.
Czemu to tak potrójnie strzela?
No bo
No bo to
O,
to kurwa...
automat, no co ty chcesz?
to lipa jakaś.
Jeden jest od prawej. Tam chodzi.
Tak.
Bo to musisz pestkować.
W krzakach.
Tutaj nawet jak wypestkujesz, to będzie ten.
Tam jest, no.
To dwa strzały lecą, więc celuj w klatę.
Drugi leci do góry, no.
Tu jest. Dobra, zabity.
Nice, nice, nice.
Ale chujowa ta broń. Wyrzucam ją.
Jeszcze dwóch jest tutaj. Przed nami stalker.
Jeszcze jeden tu jest?
Dwóch jest przed nami.
Tu przy nim?
Tak, tak.
Jeden ma Sparksa, to mnie odjebie jak trafi. Tam w polu jak.
Nie, ta broń jest do dupy.
Na prawo uciekają już.
Na polu są obydwoje w kukurydzy.
Okej. A, tu. Został zabity.
Nice.
Rzucam tam.
To jeden.
O kurwa, a.
Jeszcze jeden.
Jest gdzieś tutaj.
Oh yeah, come on boy. Come on boy. O, jest u mnie. Nice.
Ten to im robi.
No. Elegancko.
O, albyśmy się nadzieli, to nie.
No dobrze, że ma dobra.
Pokrzam widzowie. Gdzie oni teraz poumierali? <laughs>
Tu jest jeden.
To jest ze Sparksem też chłopek.
Tu jest drugi.
O, to jeszcze Sparksa wezmę. A mogę sprzedać tą broń?
Nie.
To chcecie ją?
No, możesz dać. Czysto. A gdzie ten trzeci?
Tam gdzieś przy stalkerze.
Właśnie gdzie on jest? A, tu jest, dobra.
Jeszcze jeden jest tam przy tym. Przy płocie. Przy dziurze.
Ten to miał jakieś do dupy bronią.
Romero.
I tu jeszcze jeden.
Szkoda, jakby ta broń nie strzelała potrójnie, to by była fajna, a tak to... Chłopie. A zimowa róża? Co to jest?
No to weteran.
Weteryna.
To biedacki.
A z eventu.
Mogliby na przykład Winfielda jakiegoś z eventu zrobić, a nie tylko to Vetterli, kurwa, albo Romero.
Dobranoc, Septik, trzymaj się.
Vetterli już drugi był z eventu. Wcześniej był ten kościany taki.
Mhm.
No ładny, ale kurwa... Vetterli.
Paksów też nawalony.
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co?
Skończony.
Gruby.
Kurwa, ja mam mniej HP, a ten do mnie zadaje tam czepiaka. Kurwa, to ty myślałem, że chłop za plecami.
<laughs>
Czekaj. Tak, kurwa. Dobra, jestem skończony. Uciekajcie! Dobra, jest tam wariacie. A, poszli, kurwa, jak te. Realność, that's right.
Co jest, Seba? Siemanko.
To! Dobra. Kurwa.
Fajne, fajne, fajne mecze.
No dla ciebie fajnie.
Dymy. Nie no, tu teammate'owa robota.
Ja chłopa trzy razy trafiłem na daleko i kurwa przeżył. Potem go dwa razy trafiłem i dalej żył jebany.
Co jest, kurwa, hydra. Zombie hydra.
Gdzie mamy ten?
Wszystko zabrali, wszystko nawet.
Tak, no
<laughs>
i cyk, 15 nabojów w magazynku, no, that's right.
W ogóle widzowie, dobrze słyszycie moich teammateów? Bo ja tą grę mam tak głośno, nie? I w sumie... Sorry, że dopiero teraz pytam. Bo podczas dymów to chyba tak średnio, nie? Ale słychać, nie?
Co zrobił?
Nice. 50 na 50? <laughs> A mnie słychać? Halo, widzowie. <laughs> Alright. To może ich podgłośnię trochę. Żeby też nie byli głośniej ode mnie, wiecie, o co chodzi. No, na 35. Teraz Otto. Oceń. 7 łowców. Wow. Ale jaja.